Patrz, jak już magnes działa, nie? Wow. O proszę, znowu. Który rocznik? To jest to! Miniaturka tora. Złomiarze, co ja z tym wszystkim zrobię? Normalnie wyłowiłem portfel. Coś może być w środku. Coś chyba... Wow! Tam zawodnicy żądni złomu już idą na drugą stronę. Kuba do mnie mówi, dawaj, wracamy na miejscówę. Tu było nieźle, także chcemy połowić coś grubego. Także chłopaki już lecą sobie tam na drugą mańkę, gdzie sypało fantami. Ja dzisiaj spróbuję sobie jeszcze tu, gdzie nie byłem, czyli wejść na ten murek i tu centralnie pod wiaduktem porzucać. Zobaczymy, co z tego będzie. Ostatnio był czwartkowy odcinek ze skateparku, no i zadałem wam tam pytanie, jakie chcecie filmy w zasadzie, nie? Czy wolicie ze skateparku, czy z magnesu? Jeszcze wrzucam ASG. Sporo tam było właśnie takich wiadomości, że dawaj ASG, kiedy skatepark, dawaj więcej właśnie rowerów. No ale magnes też spoko, nie? Także chcąc jakby zadowolić wszystkich, będę starał się wrzucać tak te materiały jeden po drugim, czyli mniej więcej żonglować, nie? Tak jak ostatnio był skatepark, tak teraz wracamy na magnes, nie? I znowuż zaraz w czwartek pojawi się kolejny jakiś rowerowy albo taki, wiecie, skateparkowy materiał. No to zaczynamy. Zobaczymy, co z tego będzie dzisiaj. Ubieramy rękawiczki. Pierwszy rzut tego dnia. Siup. Patrzcie widzowie, czyżby połowa podkowy? Połowa szczęścia dzisiaj? <laughs> Żeby miało być tak spoko, nie spoko. <laughs> No i podążając tym tropem, zobaczcie, cały czas... A to jest jakiś taki fajny, dobrej jakości stop, bo widzicie, jak to przywiera? Patrzcie. Patrzcie, jak to... Patrzcie, jak już magnes działa, nie? Wow, jak już siła oddziaływuje, nie? O, już przyciąga, już przyciąga, nie? Mam coś fajnego. Ale konkret. Jest solidne łożysko. Oj. Jakiś taki trójkąt. O, ale mocny. Parę śmieci. I co? Grosik na szczęście. <laughs> No i zobaczcie, powoli wiaderko, no w zasadzie jego dno się <laughs> zapełnia. Tutaj kolejna kaska wpada. Ja już też przeczesałem tutaj dość sporo. O proszę, znowu. Teraz grosik taki ładniutki. Świeżynka można powiedzieć. Który rocznik? 2020, no. To wiele tłumaczy. Ile to już? Chyba 15 groszy w kasie zarobiłem. <laughs> No, ja tu już przeczyściłem sobie w te i nazad. Tutaj tak bliziutko pod nogami wszystko. W głąb pod wiaduktem też. Teraz tak rzucam bardziej naprzeciw siebie, bo tutaj okolice kładki też przeczesałem. No i zaraz będę przesuwał się na innego spota, bo to też nie ma co tak długo stać w miejscu. Co my tu mamy? Moi drodzy, spichlerz rusiecki. Nie wiem, co to jest. Sztuka polskich kulinariów, czyli co? Jakiś słoik z jakimiś przysmakami. Słoik! No, nakrętka po słoiku, ale no, to był jakiś słoik z takimi smakołykami, nazwijmy to. <laughs> Nie wiem, jak ktoś jadł, próbował czegoś takiego, to możecie się pochwalić w komentarzu. Ja bynajmniej nie kojarzę. O, coś się trzyma na magnes. Coś tu mamy i się wcale nie dziwię, że widziałem to już spod wody głęboko. Ulala. Ładniutka gumeczka. Patrz, Kuba. Fajna, nie? Coś jest. Czuć wyraźnie na magnesie. Zobaczymy. A, co tu mamy? Co tu mamy? No, najgrubszy pręcik jak na razie z mojej strony. O! No, coś nie coś waży. W końcu udało mi się rzucić tak jak chciałem. O, i się opłaciło. Jeszcze grubszy niż ostatnio. To jest to. <laughs> Normalnie jak taki kołek metalowy na wampiry, tylko na wampiry powinien być drewniany i w serce. <laughs> Kurde. Ale bydle. No, dobrze, warto było się trochę pomęczyć tutaj pod tym mostem, bo tutaj, ten jeszcze teren, tutaj taki kawałek pizzy sobie wyobraźcie. Ten rewir mam ciągle niesprawdzony, bo albo mi się przyczepi do góry, albo tak jak rzucę, o, podobnie jak teraz, to mi znosi prąd i ucieka gdzieś w prawo. No właśnie tutaj, tak jak teraz lina idzie, tu bym musiał wracać, nie? Ten odcinek jeszcze wciąż jest nie czeka nieprzebadany tutaj. Ach, tu powinno coś wychodzić, nie? Powinno, nie powinno, no wiadomo, o co chodzi, nie?
A few moments later.
Normalnie wyłowiłem portfel. <laughs> Kurde, tutaj jest ten schowek RFID. Ja pierniczę, za co on się złapał? Chyba tylko za ten tutaj. A nie, coś może być w środku. Zobaczymy. Opsa, co my tu mamy? Coś chyba... Ło! <laughs> O kurde! Trochę kasy jest! <laughs> I to nawet euros jest! <laughs> No jest ten, pełna ta sakwa łoniaków. <laughs> Dlatego złapało. I cyk. Kolejna wędkarska gumeczka. I trochę badziewia. Wydaje mi się, że można tutaj jeszcze jakieś ostatnie rzuty zaliczyć sobie, ale tu już z innego kąta. No i będę przechodził na drugą stronę do chłopaków. Chłopaki normalnie wyciągnęli chyba drzwi. A w zasadzie to przytaszczyli, bo dopiero próbują je wyciągnąć. A nie jest tak łatwo. Co to jest?
Nie mam pojęcia.
Drzwi jednak nie, z daleka wygląda jak drzwi. Kurde, nie wiem. To jest chyba coś z podłogi. Coś z podłogi od auta.
Ja wiem, co to jest. To jest zło.
To jest złom, no tak, tak, teraz to jest złom. Ale żeście tego nawyciągali, panowie. Ja pierdziu. <laughs> Kurde.
I znowu coś jest, ale...
Szalejecie, szalejecie, nie?
Jest coś, ale nie jest.
Ja idę tam połowić naprzeciwko, gdzie rzucałem z tego murka.
Tam nic nie ma. Aha, patrz.
No ale powrzucam sobie tak w głąb, wiesz? <laughs> Ja pierdyla. I jeszcze ten pręt, nie? Czy to nie? Nie, to badyl. To badyl.
O Jezus. To jest chleb?
No to belka chyba jest. No, tak, tak.
Nie mam pojęcia, ale...
Dlatego się jakby to jest takie coś za zderzakiem zawsze.
A, no.
Ja pierdziu.
A jak tu to zmieścić do tego?
To akurat się zmieści.
Zmieści się?
Ta. To nie problem. Kurde. No i dobra widzowie, właśnie widzimy się po drugiej stronie. Chłopaki rządzą, tak jak widzieliście przed chwilą, parę metrów dalej. I pyk, proszę bardzo. Kolejny taki trójkącik już dzisiaj. Oj! Z jednej i z drugiej strony, ale się przystał. Swoje waży.
Co to jest? <laughs> Haha, młot. <laughs> Ostatni odcinek tutaj. Tytuł był znalazłem młot Tora, nie? A tu proszę, miniaturka Tora. <laughs> Ja pierniczę. Kurde, jaka ta miejscowa jest owocna, naprawdę. Ona cały czas sypie coś fajnego, no. Idzie coś dobrego. Dawaj tutaj. Oh yeah. Jest opór, tak, już to widzę. O tak. Hehe. Co to jest? Co to jest za kawał złomu? <laughs> O, się nawet nie chcę odczepić. Ja pierdzielę, widzicie, jaką moc ma magnes? O! No ładna, płaska powierzchnia. Kurde, ale to waży. Ja pierniczę. Fiu. Moje najcięższe znalezisko i największe dzisiaj. Dobra, idzie ostatni fant na tej miejscówce. Wiadro zapełniam po brzegi i kończę na dzisiaj, bo co tu dużo gadać, no już mi wystarczy, kurde. Jeszcze taki piękny kotlet na zakończenie. Panie, i z drugiej strony cyk. Kurczę, coś pięknego, widzowie. <laughs> O, pyk. Dobra, zwijam sprzęcior. Kurde, złomiarze, co ja z tym wszystkim zrobię? Ja pierdyla, to chyba nowy rekord będzie, co?
No, chyba tak. To wiesz, jakie ciężkie?
Ja pierdziu. Słyszałem właśnie, jak to lusterko się rozbijało. Mówię, o chłopaki, byle tego mietka nie rozwalili tu. <laughs> Nie no, owocny dzień, panowie, owocny dzień.
O, bo myślałeś, że tu rozwali.
No, <laughs> gdzieś coś rypło. Co, to był twój pierwszy dzień na magnesie?
Drugi.
A, drugi, bo już byłeś z chłopakami wcześniej.
Tak, no.
No, widzicie widzowie, jak się zaraża zajawką młodzież i masę innych ludzi w internecie też, jak mi piszą, jaki magnes kupić, też by chcieli wejść, pobawić się. Kurczę. Jeden taki wypad, ktoś mówi, no, bo tam pokazałem linka, nie, kurde, 300, 400, 500 zł za magnes drogo. A patrzcie, tutaj z dwie stówki ze złomu spokojnie będzie. Jeszcze to moje wiadro, tutaj to mam Tu to chyba z 5 dyszek jest, bo to takie ciężkie jest. No i można zarobić, proszę, można pełen portfel kasy wydropić. Tak to się wiedzie na złomie. <laughs> Widzowie, standardowo piszcie łapeczki, piszcie komentarze, zostawiajcie łapeczki w górę. No i koniecznie subskrybujcie kanał po więcej. Do zobaczenia.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle. Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.